Idealny prezent to Przyciągnij miłość, książka o miłości, którą czyta się w sposób łatwy i przyjemny. Zawiera ona historię prawdziwych Polaków, takich jak ty, przeplatane praktycznymi wskazówkami, jak budować harmonijne relacje w istniejącym związku, rodzinie, przyjaźni, relacjach zawodowych lub z samym sobą. Jak pokochać i zaakceptować siebie i być atrakcyjnym dla innych ludzi, by przyciągnąć partnera w zgodzie z prawem przyciągania lub rozpalić miłość w związku. Przyciągnij miłość nauczy cię, jak być atrakcyjnym dla siebie i innych, jak sprecyzować, czego chcesz od związku i swojego partnera, jak świadomie przyciągać partnera do siebie, akceptować siebie, swoje atuty, jak przyciągnąć miłość do twojego życia, jak cieszyć się życiem, jak budować harmonijne relacje, jak kochać siebie i innych tak, jak tego pragną, rozumieć i honorować wartości swoje i innych osób, jak kontrolować emocje i tego, jak wpływają one na twoją atrakcyjność, jak szanować siebie, jak wydobyć z siebie kobiecość lub męskość, jak poczuć własną wewnętrzną moc i siłę, jak uwolnić się od negatywnych wzorców i narzuconych sobie ograniczeń oraz znacznie więcej. Przyciągnij miłość pomogła już poprawić relacje tysiącom Polaków, w tym także zyskać nową miłość. Oto co napisała Beata i Agata. Pani Agnieszko, przeczytałam Pani książkę o przyciąganiu miłości. Muszę powiedzieć, że działa. Mam 40 lat, w zeszłym roku wyszłam za mąż i jestem bardzo szczęśliwa. Beata. Droga Agnieszko, pozwolę sobie na taką poufność, bo wiele Ci zawdzięczam. Dzięki wiedzy zawartej w książce Przyciągnij miłość znalazłam ukochaną osobę. Prawie taką, jaką opisałam w zamówieniu do Wszechświata. Pojawił się mężczyzna, znałam go już długo. Broniłam się rękami i nogami przed bliższym kontaktem. W końcu uległam i dobrze, bo mam teraz wspaniałego towarzysza życia. Odmieniłam swoje życie uczuciowe i zmieniłam podejście do spraw zawodowych, napisała Agata. Więcej opinii i referencji sprawdź w linku na dole www.przyciągnijmiłość.pl. Przyciągnij miłość to idealny prezent dla Ciebie lub kogoś bliskiego, kogoś, komu dobrze życzysz. Dostępny w księgarniach internetowych online oraz w lokalnej księgarni, np. w Empiku. Wraz z książką zyskasz 17 bonusów gratis na stronie www.przyciągnijmiłość.pl. Życzymy udanych zakupów.